Z ostatniej chwili, nie żyje legendarny polski muzyk. Zmarł po kilkutygodniowej spiczce. Robert Brylewski nie żyje. Nie kreska żyje Robert Brylewski. Odszedł polski muzyk rockowy i reggae'owy, współzałożyciel kreska legendarnych zespołów Izrael, Kryzys, późniejsza Brygada Kryzys, i Armia. Artysta zmarł w szpitalu w niedzielę rano, trzeciego czerwca, po kilkutygodniowej piczce, spowodowanej ci kreska kim urazem. Miał pięćdziesiąt siedem lat. Informację o śmierci Brylewskiego opublikowała rodzina w niedzielę w nocy na stronie zespołu Izrael. Z wielkim kreska alem powiadamiamy, kreska edzi rano, po kilkutygodniowej piczce, spowodowanej ci kreska kim urazem zmarł Robert Brylewski. Nasz tata, partner, syn, dowódca naszych międzygalaktycznych i muzycznych podróży kreska Y. Prosimy o uszanowanie naszej prywatności w tym trudnym czasie. Rodzina. Brylewski trafił do szpitala praskiego w Warszawie w styczniu ubiegłego roku, gdzie przeszedł po operacji wszczepienia stentu w tętnicy prawej nogi. Gitarzysta opuścił szpital na własną próbę, kreska e by móc zagra charytatywny koncert Gramy dla Syrii, który odbył się w audytorium Muzeum Polin w Warszawie. Fakt nieoficjalnie informuje, kreska e do znacznego pogorszenia się stanu zdrowia Roberta Brylewskiego przyczyni Basi Bójk, której padł ofiar. Muzyk został pobity w styczniu dwa tysiące osiemnastego roku i trafił do szpitala. Niedawno jego stan pogorszył się. Robert Brylewski zapadł w P C Z K, czytamy na łamach dziennika. Robert Brylewski miał dwie córki Sari F. W dwa tysiące dwunastym roku został dziadkiem. W dwa tysiące czternastym roku artysta na swoim Facebooku napisał, kreska E jego sytuacja materialna jest bardzo ci kreska K.
Tym samym da pracę młodym artystom, kolegom po fachu, kreska e by rzucili muzyki zajęli się in prac, bardziej satysfakcjonujące pod względem finansowym. Nie idźcie moim ladem. Po ponad trzydziestu latach grania tak zwanej muzyki alternatywnej w kraju zwanym Polska, dzień nie stać mnie na jedzenie, papierosy, nie mówię o prezentach dla dzieci. Moje W P były za wydanie kilkudziesięciu P B w ojczyźnie jest tak kreska albo nie mizerne, kreska erac szczerze zastanowi nad wyborem drogi kreska życiowej. Przepraszam wszystkich za ten kreska a bosny wpis, nie kreska lczce sobie jednocześnie kreska adnych propozycji po kreska lczek czy te kreska darowizn. Gabba gabba hej. Napisał muzyk na swoim Facebooku. Twórczości Brylewskiego inspirowali się między innymi Muniek Staszczyk, Kazik Staszewski, Krzysztof Graba kreska Grabowski.